Święto Pasieka. dwudziestego siódmego września, w czasach dawnych Słowian, obchodzono święto Pasieka, czas pełen magii, poświęcony pszczelarzom oraz pszczołom, tym małym, lecz niezwykle ważnym opiekunom natury. To święto nie tylko uhonorowało pracę pszczół i pszczelarzy, ale także niosło ze sobą głębokie ezoteryczne znaczenie, które dziś możemy na nowo odkrywać. Pszczoły strażniczki harmonii. W ezoteryce pszczoły symbolizują jedność, współpracę i duchowy rozwój. Są one łącznikiem między światem roślin a światem ludzi, przekazując energię słońca z kwiatów prosto do nas w postaci słodkiego, złocistego miodu. Słowianie wierzyli, że pszczoły są wysłanniczkami bogów, a ich praca jest święta. Magia miodu i woskowych świec. Podczas święta Pasieka pszczelarze składali ofiary z miodu, a domy były oczyszczane przy użyciu świec z naturalnego wosku pszczelego, które miały moc ochronną. Płomień świecy przynosił światło, odpędzał złe duchy i przyciągał dobrobyt oraz obfitość. Rytuały z pszczołami w tle. Dla tych, którzy chcą uczcić dzisiejszy dzień, można przeprowadzić prosty rytuał na obfitość i harmonię. Wystarczy zapalić woskową świecę, skupić się na oddechu i w ciszy podziękować pszczołom za ich codzienną pracę. Niech energia ich ducha wprowadzi do Twojego życia równowagę i obfitość. Niech dzisiejszy dzień przyniesie Wam słodycz miodu, światło świecy i magiczne połączenie z naturą. Wróżbita Łukasz Wencka.